Siemano, siemano. Witamy w poniedziałek. Kolejny tydzień za nami i kolejny przed nami. <laughs> Dobra, czekajcie, poprawię jakość. I już tu się trochę dzieje. Dzisiaj moja misja trochę zamknąć tą kuchnię, tą stronę, tak? Jak widzimy, już jest całkiem nieźle. Teraz robię kolejną półkę tutaj i tą ściankę. Tutaj już mam polakierowane raz. To idzie na spód. Będzie tam na dole i deski mam już tutaj przyszykowane, żeby przybijać na ścianę. I co? I wyciągnąłem zlew i zobaczyłem niedopatrzenia. Takie niedopatrzenia, że jak jest woda, to akurat w tych miejscach ta woda przecieka. Po prostu wsiąka w drzewo, więc postanowiłem wylać wodę wszędzie. Na całym tym blacie wylałem. Zostawiłem ją tak na minutę, dwie. Zobaczyć, czy jeszcze gdzieś wsiąka i robią się dziury. Nie, i woda tutaj stała elegancko, więc pościerałem, ale tutaj ponasiąkało więcej. Wszystko obok zlewu, przy tych rogach. Jak widzimy, takie biały kolor powychodził i takie widać jakby zacieki od wody. Więc co, trzeba poprawić, trzeba to chyba zeszlifować i lakierować. Znowu, póki jeszcze teraz czas. Nie wiem dlaczego. Czy ten pędzelek był źle ułożony, jakoś ten lakier do końca tu się nie układał, zbyt bardzo to było wycierane. Na szczęście cały stół jest dobrze, ale tylko tutaj w tych rogach. I też nie tutaj, tutaj jest dobrze, nie wiem, tutaj i tu w miarę dobrze to wszystko polakierowane, ale te prawa, lewa strona, no nie, nie jest, nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie zrobiłem błąd, jak zrobiłem błąd, ale dobrze wiedzieć. Tak, niech tak będzie. No dobra. No dobra, patrzę, jak tutaj zacieki mi się porobiły, takie ciemniejsze, nie ma to, ale jednak to o, widzicie, muszę powycierać. Kurde, bo potem będzie takie brzydkie, pozasycha z drugiej strony i nie będzie to ładnie wyglądać. Więc tak przetrzyjmy, zaraz odwrócimy, polakierujemy. Nie pamiętam, która to dół, która góra, ale no dobra. Także będziemy mieć drewnianą, fajną kuchnię. Dzisiaj już może naklejki zdejmę i w końcu będę korzystał i cieszył oko naszą zieloną kuchnią. <laughs> No dobra. Dobra, bierzemy się do roboty. Tak to wygląda na stan obecny. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na koniec dnia. Dobra, teraz taki szybki przegląd. Pomalowane deseczki, te już są przymocowane. Nie wygląda to tak źle. Bardzo mocno przypomina to kolor blatu. Praktycznie się zlewa, mimo że nie jest to ten sam kolor, ale wygląda dobrze, nie? No dobra, tutaj lakier sechnie ten spód, tak. On pójdzie tutaj na dół. Dobra, oczyszczę sobie te nóżki, żeby były ładniejsze. Mimo że ich i tak nie będzie widać, ale spoko. Dobra, jeszcze się zastanawiam nad tą ścianą. Czy ją wygładzić, pomalować na biało, czy po prostu wyłożyć to takimi deskami, jak to zabić, zalakierować. I też będzie super wyglądać, nie? I tu pod spodem też wyglądają nieźle. Jeszcze one wyschną, to ten kolor jeszcze się zmieni. To są jeszcze mokra farba, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak oschnie. Dobra, wiecie co? Tak sobie siedzę i czekam, aż ten lakier zaschnie cały. Niech to się przygotuje, żeby pomalować drugi raz lakierem. I tak patrzę na to wszystko drzewo, drzewo sobie siedzę na tym moim szafetce na buty. I tak siedzę, dumam, jakby tu szafę tutaj zrobić, tak? Co by tu postawić? I wymyśliłem, że chyba zbuduję szafę. Z takich palet na szerokość 3 desek, tak sobie przymierzyłem jedną część, teraz drugą przymierzam. To będzie długa na 2,40 m, także jak się to dobrze zbuduje, to będzie bardzo pojemne i będę mógł zbudować to prawie pod luksfery. No żeby ich nie zasłonić, to nie będę musiał gdzieś skończyć tutaj, żeby to jeszcze odjechało, albo coś takiego. No i chyba po prostu ten. I chyba po prostu sobie zbuduję własną szafę z drzewa. Oczyszczę te deski, pomaluję na taki złoty kolor jak tam. Na razie zbuduję sobie dół, a potem będę myślał, jak budować segment po segmencie, gdzie duży na kurtki, gdzie jakiś mniejszy na coś. To półkę na buty zawsze będę mógł sobie usunąć, na razie sobie stoi, ale żeby to dopasować do tego, no tak sobie wymyśliłem. W sumie mam trochę tego drzewa, jeszcze jakieś te palety się znajdą, bo tu cały czas wyrzucają. No coś z tego będzie. No dobra. Zobaczmy mniej więcej, jak to wygląda na wieczór. Już po południu dużo nie robiłem, bo Myślę, jak to po prostu zrobić. Tak to wygląda, tak to się przedstawia. Zrobiłem dół pod tymi półkami. No i tutaj tak to wygląda teraz. Nie wiem, jak to dalej mam budować, czy tu postawić nogi, na nogach postawić jedną taką wielką jakąś deskę dorwać i zrobić szufladę, bo tu będą dwie górne szuflady na pewno. Nie wiem jak, ale zobaczmy. Zdejmijmy naklejki, bo już się nie mogę doczekać, jak wygląda to już bez naklejek. No i tak to wygląda. Całkiem ładnie, coraz lepiej, coraz lepiej. Jeszcze tylko ten front przyjdzie i będzie elegancko. Dobra, będę mógł zabudowywać te rury. Tutaj też jakoś wykończenie. Chyba wstawię taką deskę, polakieruję. Będzie zasłoni całą tą ścianę. Tu jeszcze nie przymocowane, ale taką sobie tu zabudowę zrobię, żeby schować te wszystkie rury. No także będzie, nie wiem, może kosz na śmieci, że taki wyjeżdżający. No, tak to wygląda. Ładne, ładne. Bardzo się różni ten kolor? Nie, nie bardzo. Praktycznie taki sam. Uch, nabiera, nabiera rumieńców kuchnia. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Witamy kolejnego dnia. Dzisiaj misja zrobić półkę, znaczy wieszak na ubrania. Mam tutaj kilka fajnych deseczek, które muszę sobie oczyścić. Najpierw kawka z pięknym widokiem na budowę. Już panowie prawie kończą, idą równo. Dobrze, jak zdejmą już te rusztowanie, będzie biały budynek, będzie dużo przyjemniej dla oka. Dobra. I dzisiaj będzie nawet sporo lakierowania, no bo nie wiem, na czym zakończyłem nagrywanie, ale jak widzimy, kuchnia już tak pomału wygląda. No, musimy polakierować. O, tutaj te deski, tutaj doły musimy polakierować, tutaj tą ścianę. No, całe te drzewo, które zostało pomalowane, trzeba polakierować, trzeba zabezpieczyć. No bo pomalować nie wystarczy, tak? Jest to kuchnia, musi być to zabezpieczone, żeby tam żadna woda jakoś nie wsiąkała, nie wnikała. I będzie spoko.
Spoko, zaczynajmy. No dobra, jesteśmy po pierwszym lakierowaniu. Pozdejmowałem te wszystkie deski. Polakierowałem raz, tak samo te ściany i te ściany. Tych już nie zdejmowałem, ale teraz się zastanawiam. Może powinienem je pozdejmować i polakierować na ziemi. Byłoby łatwiej może i bardziej dokładnie. Ale nie, zobaczymy. Zawsze mogę to zdjąć i jeszcze dokończyć. Ale dobra. Także będzie spoko, polakierować trzeba, bo to jednak jak będzie się myć podłogę, woda, to wszystko, czy to kuchnia, musi być polakierowane, nie może woda wsiąkać w drzewo. Poza tym kuchnia to też jedzenie nie może tak sobie, nie wiem, spaść na drzewo i zostać. Będzie polakierowane, będzie łatwo to czyścić i będzie dużo higieniczniej też. Tak, no to jednak chyba pozdejmuję te deski i je naokoło wszystkie polakieruję. No dobra, poczekajmy, niech tutaj sobie to wszystko zastyga, ostyga, a ja się biorę za mój wieszak na ubrania. Już mniej więcej poszlifowałem. Drugi raz teraz jeszcze przejadę. I potem muszę pomyśleć, na jaki kolor pomalować. Na ciemny orzech, czy na taki właśnie złoty dąb. Zobaczę, nie wiem sam. Dobra. W miarę sobie deseczki wyczyściłem. Teraz sobie przymierzam na taką szafeczkę. Widzicie, to będzie do ściany przymocowane, to góra na jakąś czapkę, czy też rękawiczki. Czekaj, może to będzie tak, tą stroną. O, to.